Cześć i witam. W dzisiejszym odcinku zabieramy się za orkę pod żyto. Będzie do zaorania około siedemnastu hektarów. Przy tej okazji zrobimy również test spalania kirowca. Zatankujemy go do pełna, pojadę na pole, założę to dzisiaj w całości bez problemu. No, nie, nie można być tego takim pewnym, bo może wyskoczyć jakaś awaria po drodze, to wiadomo. Ale postaram się to dzisiaj zaorać w całości. I po zatankowaniu ciągnika na starcie do pełna przyjadę, zatankuję go z powrotem. Przeliczymy zużyte paliwo przez, przez daną działkę. Ponieważ postaram się obalić ten mit, że te ciągniki są strasznie paliwożerne. No i w tym odcinku chcę Wam to w końcu zademonstrować, udokumentować, pokazać, jak to, jak to naprawdę jest. Dlaczego przeczepiłem pług e, pod jedynkę, nie jadę dwójką? A już Wam mówię. Ponieważ dwójka nie jest na tyle mocna, co jedynka. Naprawdę dwójka, Kirowiec jest słabszy, jest słabszy, nie ma tej mocy, co, co ma ten. Ten to jest po prostu Rammstein, on idzie ze wszystkim i ciągnie wszystko, ale tamten, <coughs> przepraszam, nie ma takiej mocy. I dlatego przepinam się pod, pod jedynkę, żeby zrobić to sprawniej, szybciej i przygotować ten areał pod zasiewy. Tak to wygląda. Co do Grimme i modów w Grimme, czyli modyfikacji, to chyba zrobię osobny odcinek o tym, ale jeszcze się nad tym zastanawiam, albo wrzucę do innego z materiałów. No i stoi tu taka trójca święta, że tak powiem. Jedynka, szóstka, dwójka. Dwójka jeszcze z wydechem nieprzerobionym, ale to już niebawem się zmieni. Tankujemy sprzęt. Sprzęt mamy zatankowany pod korek. No już widać, że porozlewałem i nawet jak skaczę, to tutaj na schodku to już wyskakuje, czyli tutaj jest ok. Przechodzimy na drugi zbiornik. No tu jest filtr wyjęty akurat. Też jest zalane. Ile można, tak, ile można, no. Jeszcze z centymetr brakuje i na tej powierzchni tego zbiornika to jeszcze by weszło, ale uwierzcie mi, że to jest duży problem to zatankować, bo to paliwo się trochę pieni przy tankowaniu dystrybutorkiem i tak, i tak te parę litrów plus minus dziesięć, o, już szczelka wyszła, plus minus dziesięć litrów zawsze tej tolerancji przy dotankowaniu do pełna, no jest, tutaj nie ma co się czarować. Zakręcamy i zaraz ruszamy w teren.
Przy tej okazji jeszcze chciałbym bardzo serdecznie podziękować ekipie z kanału Agromix W L K P, czyli Agromix Wielkopolska, oraz kanału Rolnik Remontuje, ponieważ chłopaki doglądają bardzo szczegółowo, szczegółowo moje filmy i widzą takie no, szczegóły bardzo dokładnie. I tak jak na przykład z tymi hakami zauważyli, że przekładam z jedynki do dwójki i ciach pach, przysłali mi już haki. Uprzedzili mnie przed zamówieniem oraz inne rzeczy, takie jak e, środki smarne do na przykład, do na przykład, co my tu mamy? Gdzieś tu był jeden specyfik, jak oglądałem, e, do wiercenia, do stosowania jako smarowidło, chłodziwo i tak dalej, ponieważ zobaczyli na jednym z filmów, że wiercę i polewam e, zwykłym dieslem. No i mówię, wyłapują chłopaki szczegóły. Tutaj mam znowuż, <coughs> przepraszam, paczkę z szybami, bo miałem wybite w szóstce. Też dojrzeli, przysłali uszczelka do, do szyb od razu. Tu mam właśnie jeszcze też kolejny specyfik. Jeszcze nawet nie, nie wszystko zdążyłem otworzyć, bo nie było kiedy. O, mamy kolejny, <coughs> kolejny spray. Smar trwały w sprayu. O, tak więc bardzo, bardzo dziękuję, że chłopaki tak doglądacie te szczegóły, do, wyłapujecie je wszystkie i, i zaraz mi tutaj podsyłacie. Ogólnie to dostaję coraz więcej tych paczek. Bardzo, bardzo dziękuję. To tak, tak no dla mnie to taka nowość tak naprawdę, ponieważ no całe życie człowiek na wszystko sobie pracuje, zarabia i tak dalej. Prezenty to dostawał zazwyczaj na urodziny, a, a nie do pracy. Tak więc jeszcze raz podziękowania dla Agromix Wielkopolska i ekipy Rolnik Remontuje. Dotarłem na pole. Jest to działka, na którym był koszony ostatnio owies i pokazywany zbiór tego owsa. O, od razu przy okazji. No, tak mówię, przy okazji. Opuszczamy zaraz pług, rozkładamy wszystko. Miało być szybko, szybko. Łukasz rano się zaczął zbierać. Zacząłem to wszystko rano szykować. A wyszło, że jestem tutaj o godzinie piętnastej. Oj, muszę światła zgasić. Halogen się przekręcił. Halo, panie. No. Odkręcamy zawór. I tak jak mówię, no jestem po godzinie piętnastej na polu. I w ciągu tych kilku godzin, jakie pozostały do zmierzchu, bo nocą nie zamierzam dzisiaj pracować, no nie uda mi się tego wszystkiego zaorać, więc będę musiał dojechać tu na następny dzień i wtedy <clears throat> dokończyć tą działkę, ale to wszystko po kolei. Zaczynamy orkę pod żyto ozime populacyjne.
Czas start. I co my tu mamy po drugim przejeździe? Widać, że jest za głęboko. Pług puszczony, czyli muszę wypłycić na kole podporowym z tyłu. Wyoruje się martwica tutaj, czyli inaczej mówiąc sypie się piach żółty. Po pierwszym przejeździe tego nie stwierdzałem, bo wiadomo, no w pierwszym przejeździe ciągnik nie idzie w bruździe, to jest trochę tak inaczej pług ułożony względem pola, a teraz gdy już jest y, ciągnik prawą stroną w bruździe, wszystko widać jak należy i teraz należy dokonać korekt ustawień i idziemy wypłycać kółeczko.
Warunki do orki u mnie dalej są beznadziejne. Dalej jest za sucho. Mimo tego, że jak przejeżdżamy czy też kopniemy, widać wilgotną ziemię, to i tak tej wilgoci jest zbyt mało do orki tak lekkiej ziemi. I to jest takie właśnie dziwne zjawisko, bo jeżeli jest za mała wilgotność tego piachu, tej ziemi, no tak to nazwijmy, to odkładnie zabijają się, zaklejają. Po prostu wszystko się tak ciągnie w tych odkładniach. Nie chce to się dobrze odkładać, tylko to tak wszystko jedzie razem, wspólnie i i dzieje się właśnie takie zaklejanie się odkładni, skip. Trochę gdzieniegdzie widzę kluski. Pojawia się pesz. Ale to już inna sprawa. No i tak jak mówię, no wilgotność jest nie taka jak trzeba i to się tak trochę bardziej redli niż orze. No, no cóż, co mogę powiedzieć? Zrobię tak samo jak z rzepakiem. Jadę cały czas. Yy, obrócę to, a nuż widelec uda się w ten sposób, że na to świeżą orkę popada, czyli dobrze wtedy to usiądzie, wpije ten, ten piach, tą wodę i na tym będzie można posiać. No taką mam nadzieję. Teraz to delikatnie młotkiem odbijam. Nie uderzam jakoś super mocno, żeby wiadomo, nie połamać odkładni, ani żeby nic nie pękło, nie? Czyszczę i lecę dalej. Mamy kolejny dzień zmagań z orką. Pogoda przyniosła niewielkie opady i przed startem, aby dokończyć tamte pole, mały pit stop, <coughs> że tak to nazwę, wymiana dłut w pługu, ze względu na to, że te tutaj no już zakończyły swoje żywota. Co prawda jeszcze można było je obrócić na jedną stronę i wy, wyeksploatować do końca, ale już nie chciało mi się kombinować dziesięć razy i przekładam na nowe. A jeszcze też prawda jest taka, że te dłuta pamiętają orkę leśną. Tak, to są te, które orały las. I czas już na nie, bo przewróciły tam trzydzieści parę hektarów tego lasu. Jeszcze paręnaście u mnie, jak dobrze pamiętam. No to chyba już im wystarczy.
Składam i jadę na pole. Oczywiście jeszcze zaznaczę, że jeżeli to ma być ten test spalania, to po zjeździe do domu i tak dalej nie tankujemy ciągnika. Co widać dobrze, dojazd do dystrybutora paliwa no nie jest zrobiony, nie ma żadnych śladów, nie było tankowane. I tak jak jest paliwo w zbiornikach, tak palę sprzęt i jadę dalej. Trochę wyjdzie to więcej, ale tutaj ten zestawik to mi się bardzo mocno podoba. Ale to kiedy indziej. Eee, na czym to skończyłem? No patrz, uciekł mi wątek. A właśnie, że ciągnik jest nietankowany, a nie nic. No i ten test spalania trochę będzie inny. No może nie inny. Eee, o co mi chodzi? Że dwa razy czy tam trzy razy będzie robiony dojazd na pole. Tak więc, tak więc, no to też trochę wpłynie, bo ja przyjadę, zatankuję i to wszystko będzie razem, razem z dojazdami. Ten wynik. Ale dobra, mniejsza. Wsiadamy i kręcimy.
Kończę już ten zagon. Zaraz przemieszczam się na drugi. No i potem wiadomo, poprzeczki. Zwijam się do domu i tam już nagramy, jak wyszło tankowanie. Pokażę to wszystko, przeliczymy spalanie i wszystko się okaże, jak to naprawdę wygląda. Ta działka ma szesnaście osiemdziesiąt osiem dokładnie. To jest jej powierzchnia e, typowa uprawna. O, widzicie, już tak gorzej pług odkłada. Trzeba wyjść i wyczyścić odkładnię po tym przejeździe. I od razu z automatu, jak już są te odkładnie tak zaklejone, to od razu ciężej idzie. Czuć po ciągniku. No i teraz wysypuje się jeszcze te, ten żółty piasek, ta martwica, ze względu na nowe dłuta. A pług już jest wypłycony na maksimum, jak tylko mogłem. A jeszcze jest tak, że tak jest miękko, że pług normalnie tylne koło podporowe wchodzi w ziemię, co automatycznie wrzyna się, wrzyna się w ten piach, co automatycznie daje nam większą głębokość pracy. No i, i jest koniec tematu. Dobra, dojeżdżamy do końca i widzimy się przy dystrybutorze. Tankowanie rozpoczęte. Zobaczymy, ile wejdzie do zbiorników. I tak jak mówiłem, było to pole o powierzchni szesnaście osiemdziesiąt osiem co do ara. No i byłem na nim dwa razy. Odległość do pola od mojego miejsca zamieszkania to jest osiem kilometrów. Zobaczymy na koniec. I proszę bardzo, trzysta piętnaście litrów. Tyle weszło do ciągnika. Paliwa mamy nabite tak jak wtedy pod korki. Jeden, no dobra, wejdę jeszcze z drugiej strony, pokażę. Aj, kurde, aż chlapie.
Z drugiej strony to samo. Zaraz to przeliczamy, tylko odstawię ciągnik. Dobra, sprzęt odstawiony, ciągnik rozpięty z pługiem, bo na razie już nie będzie orane. Tutaj drugi czeka obok. Stoją sobie dwa chłopaki, a w środku przelot. E, jak nie trudno było sobie policzyć, e, te trzysta piętnaście litrów przez szesnaście osiemdziesiąt osiem to wychodzi nam osiemnaście przecinek sześćdziesiąt sześć litra na hektar. No i do tego dodajemy teraz, znaczy dodajemy, dodajemy, nie dodajemy. Wchodzi nam podwójna wyprawa na pole, czyli wychodzi nam szesnaście kilometrów, czyli w tą i z powrotem, bo mówiłem, na pole mam osiem kilometrów, czyli mamy szesnaście kilometrów plus szesnaście, no, no to już wychodzi dosyć spora trasa. Do tego jeszcze dodajemy też te plus minus dziesięć litrów na te dotankowanie, bo a nóż widelec wtedy udało mi się te dziesięć litrów więcej wlać, a teraz znowu mi się yy, nie udało tych dziesięciu litrów więcej nalać. Może nalałem mniej. No, starałem się to zrobić jak najlepiej potrafię. Czyli no założyć można na te warunki, na dzisiejsze warunki tej suszy i tego wszystkiego, co się dzieje. Ja przyjmuję takie te siedemnaście litrów. Może trochę za dużo zszedłem, ale to już pozostawiam Wam do oceny. No i powiedzcie mi, czy to jest takie horrendalne spalanie? Czy to jest naprawdę takie wysokie? Jak będą warunki idealne, czyli będzie wilgotno, będzie ziemia bardziej, bardziej taka no przyjazna do orki yy, i trochę wolniej bym jeździł, bo to też duża, duża jest tego rola, to schodzimy spokojnie piętnaście trzynaście litrów, tak jak osiągałem to w ubiegłych latach. Tak więc tutaj nie ma żadnego problemu, ale to jeżeli chodzi o lżejsze gleby, to zaznaczam od razu. Jeżeli chodzi o te ciężkie, tak jak było orane pod rzepak, no to tam dwadzieścia dwadzieścia pięć <coughs> siedzi. Zawsze tam tyle siedzi litrów na hektar, bez dwóch zdań. To też zrobimy któregoś razu prezentację. Dobra, a teraz jeszcze yy, mała sprawa. Na sam koniec. Ostatnio wrzuciłem na społeczność zdjęcie yy, fadromy w kontenerze. Nie macie się czego obawiać. Fadroma po prostu wyciągała z tego kontenera nowe zabawki. Yy, kontener był pożyczony, to nie był mój kontener, bo tam bardzo dużo wpisów było na ten temat, że kupiłeś sobie kontener, yy, że wywozisz fadromę na złom. Nic z tych rzeczy. Fadroma jest na miejscu, mówię, fadroma wyciągała tylko nowe, nowe, kolejne zabawki. I w najbliższym czasie zademonstruję Wam, co sobie sprawiłem do warsztatu.
I zrobimy o tym osobny materiał. Tyle mam tych materiałów do nakręcania, a ciągle nie ma czasu. Ciągle coś, ciągle jest yy, zapiernicz, że tak powiem brzydko. I nie mam po prostu kiedy nagrywać, dlatego trochę tych filmów będzie mniej. I to też widać na moim kanale. Kończę, do następnego, cześć.